Sława w związku ze zbliżającą się Nocą Kupały, czyli pięknym, przesiąkniętym magią słowiańskim świętem miłości, dzisiaj iście słowiański odcinek. Opowiem Wam o trzech bliskich memu sercu słowiańskich boginiach. Zapraszam do oglądania. Tak, mam zmieniony głos, dlatego że zaraziłam się od dziecka, także nie zwracajcie na to uwagi. Pierwszą z nich jest Mokosz. Jest to bogini, a może demon, którą każda słowiańska kobieta powinna znać i wcale nie dlatego, że jakaś firma kosmetyczna się w ten sposób nazwała. Mokosz to bogini opiekunka ziemi i kobiet, która patronuje wszelkim aspektom kobiecości, a więc związana jest również z płodnością, również z płodnością ziemi, owocnymi plonami oraz z seksualnością, z kobietą w roli matki, opiekunką ogniska domowego i opieką nad dziećmi. Dlaczego mówiłam o demonie? <laughs> Cóż, niektórzy badacze twierdzą, że Mokosz jest tak zwanym demonem opiekuńczym, no ale dla mnie jest ona jednak boginią i kompletnie nie rozumiem, jaki jest cel degradowania bóstw, bogów w ten tak okrutny sposób. Czemu dla mnie jest boginią? Świadczy o tym wszystko, co zaraz Wam o niej opowiem. Ciekawa jest etymologia jej imienia, Mokosz. Rzekomo pierwsze trzy litery jej imienia tworzące rdzeń mok oznaczają wilgoć i mokrość. Ale niektórzy badacze doszukują się również korzeni w innym słowie, które oznacza bodaj dostatek, dostatek, bogactwo i to jest bardzo ciekawe, ponieważ te znaczenia się poniekąd zazębiają, no bo czyż mokra ziemia nie zapewnia ludziom dostatku? Dawniej bardzo kojarzono płodność ziemi z kobiecą płodnością, a sama Mokosz pokazywała swoją boskość w plonach rolników. Przez długi czas narosło wiele przesądów, zakazów i wierzeń związanych z ziemią jako uosobieniem bogini Mokosz. Na przykład istniał zakaz wyrywania w czasie przed nastaniem wiosny trawy z ziemi, bo wierzono, że wyrywa się wtedy włosy bogini. Ponadto nie wolno było kopać w ziemi, nakłuwać jej jakimiś ostrymi narzędziami, a nawet się na niej przewracać, bo głęboko wierzono, że przed nadejściem wiosny Mokosz, Matka Ziemia, jest w ciąży ze swoim partnerem, gromowładnym Perunem, który zapłodnił ziemię swoim grzmotem, wink wink. <laughs> I wkrótce bogini ma urodzić owoce. No i wtedy właśnie wszystko kwitnie. No, no ale właśnie to kopanie, bicie i grzebanie w ziemi przed nastaniem wiosny było dla wierzących w to ludzi, jak, czy jest teraz też współcześnie, pewnie dla niektórych, jak robienie tej krzywdy Brzemiennej kobiecie. Dawniej ludzie traktowali to bardzo dosłownie, a obecnie wydaje mi się, że na pewno w jakiś sposób się to w pamięci współczesnych Słowian zachowało. Mokosz utożsamiana jest również z tkactwem i przędzeniem, co prowadzi naturalnie do skojarzeń z tkaniem ludzkiego losu oraz z odpowiedzialnymi za to rodzanicami, które właśnie tkaniem losu się zajmują. Ale w związku z tym, że wiąże się ją z przędzeniem, no to jej boskim zwierzęciem jest pająk. I to też naturalne skojarzenie, no bo, no bo z czym kojarzy się pająk? Oczywiście, że z pajęczyną i z tkaniem pajęczyny. Trzeba bardzo uważać na pająki, szczególnie te, które znajdziemy w domu, ponieważ są one wysłannikami mokoszy i kiedy się ich, że tak powiem, niehumanitarnie pozbędziemy, do domu zaprosimy nieszczęście. I podobno pająk Mokoszy jest właśnie jej wysłannikiem, który ma moc obdarowywania życiem i szczęściem, ale też umiejętność zabierania życia i zsyłania pecha, a to wszystko na polecenie bogini ziemi. Dobra, dosyć o Mokosz. Rozgadałam się, a cóż poradzę, bardzo ją szanuję i bardzo ją lubię. Słuchajcie, druga bogini, Dziewanna. O niej niestety nie ma tak wielu wiarygodnych źródeł, przez co samo jej istnienie bywa podważane. Jest ona jednak takim słowiańskim odpowiednikiem rzymskiej Diany i może właśnie dlatego jest mi do niej tak blisko. Dziewanna jest boginią natury, łowów, lasów, płodności i miłości. Utożsamia się ją również, co ciekawe, z Marzanną. Podobno kiedy Marzanna odchodzi i nastaje wiosna, no to wtedy Dziewanna jakby się przebudza i wraz z nią również cała natura, no i zastępuje wtedy Marzannę. Przedstawia się ją z psami myśliwskimi i innymi zwierzętami lasu, z łukiem, a nawet z taką czapą zrobioną z niedźwiedziego łba. Jest to bogini, można powiedzieć, o dwóch obliczach, a i takie oblicza ma natura. Z jednej strony wyrozumiała, piękna i delikatna, a z drugiej strony silna, niezależna i impulsywna. To właśnie do Dziewanny zwracały się i pewnie zwracają współczesne rodzimowierczynie, aby pomogła znaleźć miłość i to w tej intencji błogosławieństwa puszczane są na wodzie wianki. I o ile nie kojarzycie takiej bogini, to jestem pewna, że kiedyś już gdzieś może słyszeliście jej imię, Dziewanna. Z czym się wam kojarzy? Jeżeli pomyślałeś bądź pomyślałaś o roślinie, masz rację. Dziewanna to nazwa naprawdę pięknej słowiańskiej rośliny o wielu cudownych właściwościach. To ziele potrafi osiągnąć spektakularne rozmiary i ma pełno pachnących żółtych kwiatów. Fenomenalne do kadzideł, świetnie komponuje się z kopalem. Dajcie znać, czy chcecie film o magicznych właściwościach dziewanny. Trzecia bogini, o której chcę Wam opowiedzieć, już przewinęła się przez ten film, a jest to Marzanna. Stoi ona na zupełnie innym biegunie. Mokosz i dziewanna są raczej kojarzone z radością, światłem, miłością. <laughs> Oj, nie można tego powiedzieć o Marzannie. Marzanna jest przede wszystkim boginią tego czasu, kiedy ciemność triumfuje nad światłem, a dni są krótkie. Jest tajemnicza i wiąże się ją z zimnem, zimą, śmiercią, chaosem, e, chaosem i zniszczeniem, chorobami, ale też ze snami i zaświatami. Zapewne kojarzycie spalanie czy też topienie Marzanny. Jest to pogańska tradycja, którą po dziś dzień kultywują o, niewinne dzieci w przedszkolach i szkołach, najpewniej w ogóle nie zdając sobie sprawy o jej korzeniach. Niektóre źródła podają, że jest ona również opiekunką walczących na wojnach. No i tak z jednej strony jest ta śmierć i zimno, ale z drugiej kojarzy się ją również z witalnością, więc można powiedzieć, że ma ona w sobie pewne sprzeczności. No ale umówmy się, kto ich nie ma. Piękne w panteonach bogów nie tylko słowiańskich, również innych wierzeń jest to, że bogowie nie są krystaliczni, ale często mają dwie twarze, tą dobrą oraz tą niszczycielską. Ym, nic nie jest biało-czarne i bogowie są bardzo ludzcy i to wydaje mi się naprawdę bardzo zdrowe. Możecie spotkać się z różnymi wizerunkami Marzanny. Albo takiej królowej śniegu, albo takiej biegającej po łąkach, czy zbierającej wodę ze strumyka. Ja jednak gdzieś w głowie mam taki, taką zapisaną Marzannę jako taką królową śniegu, zimną, chłodną, zdystansowaną lub jeszcze jako taką czarownicę z Narni. Tak sobie tą Marzannę wyobrażam. Co ciekawe, niektórzy badacze łączą Marzannę z wrotyczem oraz przypisują jej trzymanie klucza, jakoby było to właśnie klucz do zaświatów. Marzanna jest również kojarzona z wodą i jej przepływem. Wspominałam już przy okazji opowiadania o dziewannie, że te dwie boginie niektórzy ze sobą kojarzą, że jedna zastępuje drugą, kiedy zmieniają się pory roku. Pewien polski kronikarz Jan Długosz wysnuł teorię, że Marzanna i Dziewanna to tak naprawdę jedna bogini, tylko to są jej dwa oblicza. Dziewanna jest tym odpowiadającym za życie i urodzaj, a Marzanna za śmierć i zniszczenie.
Jestem ciekawa, co Wy o tym sądzicie. Niewątpliwie ta bogini wzbudzała szacunek, a topienie czy spalanie jej podobizny wcale nie miało na celu znieważenie jej, a jedynie takie pożegnanie z pompą, <laughs> że tak powiem, i upewnienie się, że zostanie odesłana do zaświatów na czas nastania wiosny. A czy Wy macie jakiegoś boga z panteonu słowiańskiego lub innego, do którego jest Wam najbliżej? A może czujecie z jakimś pewną więź? Piszcie w komentarzu. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał. A ja życzę Wam udanych celebracji Nocy Kupały. Niech miłość będzie obecna w życiu każdego z nas, niezależnie od wiary. Sława!